Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Zagłębiając się w wirtualne światy, naturalną rzeczą jest to, że zżywamy się z ich bohaterami, miejscami, historiami. Dla niektórych przygoda kończy się wraz z wyłączeniem gry. Traktują je w formie czystej rozrywki, pojedynczej przygody. Lecz dla wielu, także i dla mnie, wszystkie tytuły z danej franczyzy tworzą całość przeplatającą się ze sobą. A to, co widzimy na ekranie, to tylko element układanki. Uniwersum, gdzie każdy wątek ma swój początek oraz koniec. Zastanawialiście się, jaki los spotkał protagonistów serii Fallout po wydarzeniach znanych z gier? Niestety rzadko bywa tak, że poznajemy finał ich historii. Najlepiej opisani zostali bohaterowie dwóch pierwszych części, lecz postaram się opowiedzieć wam też co nieco o pozostałych. Miłego oglądania! Przejdźmy przez wszystkie odsłony od początku. Bohater pierwszego Fallouta, przybysz z krypty. Jego dalszą historię poznajemy w części drugiej. Jak dobrze wiemy, został on wygnany z krypty 13 przez nadzorcę, który obawiał się, że doprowadzi do przerwania eksperymentu. Ruszył na północne pustkowia. 12 maja 2162 roku zdjął swój kombinezon i już nigdy go nie założył. W ślad za nim ruszyła grupa mieszkańców krypty, która domagała się wyjścia na powierzchnię. Ostatecznie udało im się go dogonić. Ruszyli wspólnie dalej. Po drodze dołączali do nich kolejni napotkani ludzie. Całkiem spora grupka dotarła do południowo-zachodniego Oregonu. Tam też założyła osadę Arroyo. Nasz protagonista celowo wybrał niegościnny jałowy kanion po to, by nie wzbudzać niepotrzebnego zainteresowania tych, którzy mogliby im zaszkodzić. Budowa została zakończona 18 sierpnia 2167 roku. Przybysz z krypty stanął na czele wioski. Nauczył jej mieszkańców wszystkiego, co niezbędne, jak przetrwać w nowym świecie. Podstaw rolnictwa, łowiectwa, ale i nauk ścisłych. Sam też znalazł miłość. Była nią kobieta imieniem Patricia. 2 października 2188 roku na świat przyszła ich córka, zwana później starszą wioski. Później także Morlis. 16 stycznia 2208 roku po śmierci żony przybysz z krypty opuścił Arroyo, pozostawiając na łóżku swój kombinezon oraz pamiętnik. Udał się w ostatnią podróż na pustkowia i nikt nie wie, jaki był jej finał. Lecz jedno jest pewne. Pamięć o nim przetrwała w sercach wielu, przyjaciół oraz wrogów. W cienistych piaskach przed budynkiem kongresu postawiono mu pomnik jako wyraz wdzięczności za to, czego dokonał. W Republice Nowej Kalifornii miał status bohatera narodowego. Dla mieszkańców Arroyo był świętym. Hanowie oraz supermutanci winili go za upadek swej potęgi.
Losy kolejnego protagonisty, Dziecka Przeznaczenia, po zakończeniu akcji dwójki poznajemy ze slajdów końcowych w samej grze oraz ze wzmianek w Fallout New Vegas, które zresztą potwierdzają kanoniczność zakończenia Fallout 2. Dzięki Gekowi dziecko na zgliszczach zniszczonego przez enklawy domu założyło kolejną osadę, Nowe Arroyo. Po śmierci matki starszej wioski przejęło fotel przywódcy. Umiejętności przetrwania plemienia oraz wiedza mieszkańców Krypty 13, którzy podążyli wraz z nim, pozwoliły na stworzenie dobrze prosperującego i bogatego miasta. Dziecko Przeznaczenia spokojnie dożyło tam kresu swych dni. Podobnie jak wielki przodek cieszyło się ogromnym szacunkiem i inspirowało kolejne pokolenia. Krew naszego protagonisty żyła dalej, w ciele jego dziecka, które nigdy nie poznało prawdy o swoim pochodzeniu. Mowa tu o panie Bishopie, synie Leslie lub Angeli Bishop, z którą ten wdał się w przelotny romans podczas pobytu w Nowym Reno. Bishop bardzo różnił się od pozostałych członków rodziny. Uwielbiał spędzać czas na pustkowiach. Zamiast rozrywek, jakie oferowało miasto, wolał prostsze życie. Charakter umożliwił mu doprowadzenie Bishopów na sam szczyt. Znany z Fallout 3 samotny wędrowiec odegrał znaczącą rolę w pokonaniu enklawy na stołecznych pustkowiach. Był jednym z najbardziej uzdolnionych członków waszyngtońskiego Bractwa Stali, lecz niestety wraz z udziałem w bitwie o bazę sił powietrznych Adams, jego historia nagle się urywa. Zniknął. Nie wiemy, czy postanowił odejść z zakonu, czy zginął. Stał się jednak postacią legendarną. Każdy mieszkaniec pustkowi miał jakąś historię o nim, zarówno o dobrych uczynkach, jak i złych. Ludzie nie byli zgodni co do tego, czy był świętym, czy potworem, ani nawet jakiej był płci. Jednak wszyscy byli pewni, że na zawsze zmienił obraz stołecznych pustkowi. Prawdę o nim znało niewielu. By zachować pamięć o samotnym wędrowcu, w 2297 roku Moira Brown rozpoczęła pracę nad jego biografią. Możemy się o tym dowiedzieć z jej dziennika, Afterword, który dołączono do oficjalnego podręcznika Fallout 3. Jako że nasz protagonista od czasu Broken Steel należał do bractwa w stopniu rycerza, jego życiorys został zachowany w kodeksie. Największy problem z postacią kuriera polega na tym, że póki co żaden Fallout, nie licząc tej jednej jedynej sceny z serialu, nie powrócił do okolic, w których rozgrywałyby się wydarzenia z New Vegas. Także o jego dalszych losach jeszcze nie usłyszeliśmy. Jedyne co możemy to gdybać, podobnie jak na temat kanonicznego zakończenia gry. Bez wątpienia kurier stał się postacią wpływową, którą po swej stronie chcieliby mieć wszyscy i która odmieniła nie tylko pustkowia Mojave, ale i szereg innych miejsc, do których dotarła. Możliwe, że kurier osiadł na laurach i czerpał korzyści, jakie płynęły ze sztamy z jedną z czterech frakcji, albo ukrywał się przed zemstą wrogów. Lecz możliwe także, że jego natura kazała mu ruszyć w dalszą drogę, w poszukiwaniu nowych przygód.
W przypadku jedynego ocalałego sprawa jest dosyć prosta, chociaż nigdzie nie powiedziano tego wprost. Ale na podstawie informacji z serialu kanonicznym zakończeniem czwórki wydaje się być to po stronie Bractwa Stali lub Minutemenów, bez opcjonalnego zakończenia ze zniszczeniem Prydwenu. Pytanie, co najwyższy starszy robi we wspólnocie? Toczy wojnę z Minutemanami, czy sprawuje rządy? Bez pomocy naszego protagonisty żaden z tych dwóch scenariuszy nie byłby możliwy. Tak więc jedyny ocalały albo przewodził Minutemenom jako generał, albo służył w bractwie jako wartownik. Był drugą osobą w tym ugrupowaniu. W obu wariantach na nudę nie musiał narzekać. W przypadku mieszkańca Krypty 76, czyli naszej postaci z Fallout 76, na obecną chwilę gra nie ma zakończenia. Historia jest ciągle rozwijana, dodawane są nowe wątki, dlatego nie da się określić jej przyszłości, tak jak bohaterów serialu. I wydaje mi się, że ze względu na charakter tego tytułu raczej nigdy go nie poznamy. Można to wytłumaczyć upływem czasu, tym, że jej historia zaginęła w mrokach dziejów. Podobnie jeśli chodzi o protagonistów Fallout Tactics czy Brotherhood of Steel, gier stanowiących osobny kanon, przedstawiających alternatywne wersje świata Fallouta, które nie doczekały się kontynuacji. U Tacticsa możemy przyjąć, że tak jak w końcowym pokazie slajdów. Także drodzy widzowie, z mojej strony to wszystko. Jak wy wyobrażacie sobie dalsze losy wspomnianych bohaterów? Jak byście uzupełnili białe plamy w ich dalszym życiorysie? Sekcja komentarzy jest jak zawsze dla was. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!